Ruszył kolejny etap zazieleniania wełnianego rynku, odpowiadając na głosy mieszkańców, którzy zgłaszają, że chcą, aby Gorzów był jeszcze bardziej zielonym miastem. Miasto przychyliło się jak najbardziej do, do tych głosów. Wspólnie z miejskim architektem, z panią Martą Bejnar-Bejnarowicz, powstał projekt, w ramach którego powstaną zieleńce. Do gruntu zostanie posadzonych ponad sześćset sztuk traw, bylin, krzewów. Te rośliny będą zimozielone, czyli także w tym okresie jesienno-zimowym na wełnianym rynku także będzie zielono. Dla naszego klimatu to bardzo wiele. Wiemy, jak ważna jest zieleń, jak bardzo zmienia się klimat, a to oznacza większą wilgotność, regulację temperatury, zwiększoną retencję. Także cieszymy się, że możemy zrealizować ten projekt. Aktualnie ta aura, którą mamy, sprzyja nasadzeniom. Wszystkie rośliny są w stanie tak zwanego spoczynku, czyli nie jest ani za ciepło, ani za sucho na nasadzenia. Na realizację tego zadania mamy czas do połowy grudnia, także mamy nadzieję, że już szybko zrobi się zielono, a już na pewno ten okres wiosenny przywita nas w pełni zielenią właśnie na wełnianym rynku. Wraz z zieleńcami pojawi się także mała architektura, będzie więcej ławeczek, czyli będzie można sobie usiąść w tej zieleni, miło spędzić czas. Także pojawią się wieże kwiatowe, więc tej zieleni, kolorów i barw na wełnianym rynku będzie jeszcze więcej.